Serdecznie Państwa witam w dniu trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tu mam matkę Zula dwadzieścia, czyli bohaterkę scen przetrwania z mojej strony, z nagrania, gdzie matkę zabezpieczyłem na godne odejście dwudziestoma pszczółkami i ona mi założyła rodzinę. Ale tu mi matka padła z biegiem sezonu i włożyłem ją do tego ula. A teraz ta matka, tą królową wyślę. Widzicie, jak sobie tu przygromadziły. Teraz tą królową będę chciał osadzić na tronie w Rzeszowie. Zobaczę, czy ją znajdę najpierw. Trzeba się dobrze przyglądać, żeby jej nie przegapić. Jest nakrop w plastrze, który prawdopodobnie pochodzi z lotów porannych. Na tym plastrze mógłbym się spodziewać nawet i matki. Tak, są jajka. Muszę go bardzo dobrze przepatrzeć, czy mi się gdzie nie schowała.
Zawsze matka ucieka ze światła. Nie wiem jak z tą mateczką, czy mnie przegapił. Może widzowie mojego kanału ją zobaczą wcześniej niż ja. I zawsze od ciemnej strony plastra zaczynamy. Tak, niektóre matki się chowają pod pszczołami. Proszę Państwa, jajka są, resztki czerwiu się znajduje w ulu i matki nie widać. Powinna być na dwóch poprzednich plastrach, ale, ale jej nie ma. Chyba że zaczerwiła i poszła do innej części ula.
Pszczoły wracają z pola. I bez to ich jest grubiej teraz. Zajajczone wszystko. A z królowej ani śladu. Spryciara umyka. Ja z kolegą szukałem w małym podkładzie. On już zrezygnował z szukania, gdzie było parę tylko pszczółek. I na szczęście mi się ją udało znaleźć. On bez parę dni czaił za matką. Ach. Jest ruchliwa, bo jajka są na całym ulu. Czasem takie matki udaje się dopiero odszukać na ostatnim plastrze. Zobaczymy, jak tym razem będzie.
Jest matka. Tak jakbym powiedział, na ostatnim plastrze. Drodzy Państwo, teraz moje sztywne łapy to muszę wziąć i złapać. Muszę zdjąć rękawiczki. Ja matek nie bierę w ręce. To one mnie biorą w ręce. Pięknie ją wypatrzyłem. Proszę Państwa, mistrzowskie posunięcie. Matka i pszczoły, widzicie? Bez dotykania. Piękna, duża matka. Proszę Państwa, piękna, duża matka. Naprawdę to było mistrzowskie posunięcie w wykonaniu mnie. Tak matkę złapać. Pierwszy raz łapałem w tą klateczkę i wyszło. Matka bardzo duża, piękna. Królowa bardzo duża i piękna. To było mistrzowskie posunięcie. Za jednym razem tak siadło, że... I drodzy Państwo, ta rodzina... O Boże. Ta rodzina, drodzy Państwo, drodzy Państwo, ta rodzina, drodzy Państwo, ta rodzina dostanie ramkę w przerwie z matecznikami z ula numer dziesięć. Takie jest jej przeznaczenie. I drodzy Państwo, to jest miodnia tego ula, tu jest rodnia. To jest matka z ula dwadzieścia. Gdzie ten ul? Tam gdzieś był. To jest ten ul. Gdzie były takie sceny przetrwania? Jeśli Państwo oglądacie mój kanał, to pamiętacie. Dałem matce, gdzie zlikwidowałem rodzinę, dwadzieścia, około dwadzieścia pszczół. Po dwóch tygodniach, gdy zaglądałem do ula, ona założyła rodzinę. Czy to nie było wspaniałe? No. Udało mi się, dzięki Bogu. No, serdecznie się yy, z Państwem żegnam tym nagraniem, tym ujęciem.